Cześć jedenastki, witam Was, moi drodzy, na czytaniu na miesiąc październik. Krótkie przesłanie, jeśli z Wami to nie będzie rezonowało, to pamiętajcie, że nie musi, bo to jest ogólne czytanie, więc dla osób, które tutaj usłyszą wiadomości, takie, które będą z Wami zgodne, pamiętajcie, lajki, komentarze i subskrypcje zawsze mile widziane, a wręcz pożądane, jak wiecie. Pierwsza karta, czyli ta, która tutaj jakby dominuje i dominującą taką energię też pokazuje, to jest karta ósemki kielichów i w ósemce kielichów mamy taką sytuację, kiedy pokazane jest odejście. U Was to odejście jest pokazane w przynajmniej trzech kartach, więc wydaje mi się, że to jest już taki przełomowy moment, który sięgnął prawdopodobnie no już tej granicy wytrzymałości. Porzucanie czegoś, coś, co nie przynosi satysfakcji emocjonalnej, potrzeba zostawienia za sobą jakiejś przeszłości, szukanie nowych dróg w tej czy w innej sytuacji. Nawet jeśli to będzie trudne i bolesne, to tutaj bardziej to odejście jest dla Was czymś, co przyniesie jakąś pozytywną energię, niż pozostawanie w tej sytuacji z tymi osobami w nieskończoność. Więc tutaj ta karta na pewno Wam pokazuje, że ta zmiana jest potrzebna i wręcz już Wy jesteście na to gotowi. Możecie też mieć oczywiście z kimś takim do czynienia, kto chce, nie wiem, Was zostawić, jakieś sprawy, które Was razem łączą w jakiś sposób, czyli albo partnerski, albo jakieś układy, w których być może jesteście z innymi osobami. W każdym razie, jeśli ktoś Wam by przyszedł do głowy, no to tutaj widzicie tą osobę, że ona zamiast podjąć decyzję zostania, ona będzie odchodziła. Teraz karta następna, która już to potwierdza, to jest karta wieży i ona mówi o nagłej zmianie, o rozpadzie struktury lub sytuacji, które niestety były uważane za stabilne do pewnego momentu. Karta wieży to jest roz, rozpadnięcie się, to jest wstrząs, który być może niestety przyniesie troszeczkę chaosu w jakiejś sytuacji, w tej początkowej na pewno fazie, ale mimo tego, że wywraca wszystko być może czasami do góry nogami, to też pokazuje to, co jest autentyczne wobec, wokół Was, wobec Was, więc tutaj na pewno mamy do czynienia z jakąś sytuacją, która dobiegnie końca. Następna karta to jest karta ósemki mieczy i ta karta mówi o ograniczeniach, więc jeśli by te sprawy tutaj tego odejścia, ta wieża, która to roz, rozwala wszystko, e, mówiłaby Wam już o jakiejś sytuacji, która dobiegła końca, ale mimo wszystko pozostawienie czegoś, zburzenie cały czas jeszcze może Was postawić w takiej sytuacji, kiedy zastanawiacie się, czy to było mądre, czy to było właściwe, bo jeszcze może tutaj przychodzić coś, kiedy nie wiem, będą się nasilały jakieś lęki, być może jakieś przeszkody pokażą się raptem, nawet już po czasie decyzji, no może być tak, że będą też tutaj ograniczenia właśnie z otoczenia, na przykład narzucane przez inne osoby. I będzie to na przykład bardzo realne do rozwiązania, ale jest duża szansa, że wy na to nie będziecie póki co jakby dostrzegali nawet tej drogi wyjścia i tego rozwiązania, ale to jest karta, która mówi um, zatrzymaj się, zablokuj siebie, być może otoczenie, żeby nie mieli do ciebie dostępu, bo tobie ten czas jest potrzebny na to, żeby się nad tym wszystkim zastanowić. Teraz już następna karta może oznaczać to, że wy teraz pójdziecie jak burza do przodu i będziecie wiedzieli, co zrobić. Tu jest karta Asa Buław, więc to jest jakaś szansa, ale to też są jakieś romanse, więc musicie zwracać uwagę, czy to jest właśnie ucieczka od romansu, czy to jest ucieczka z jakiejś innej sytuacji i wejście w romans, bo tutaj już wy sami musicie sobie dopowiadać, ale na pewno to jest jakaś szansa, która się pokaże i pozwoli wam tutaj rozpocząć coś bardzo ekscytującego. Karta działania, karta wprowadzenia nowych idei, projektów, ale też i karta impulsu do działania, więc początek jakiejś nowej drogi. Teraz karta następna to jest karta dziesięciu buław i karta, która mówi o przeciążeniach, o odpowiedzialności. Może wynikać z tej karty asa buław, ale może też być tak, że ogólnie wszystko, co się tutaj wydarzyło, może przynieść troszeczkę obciążeń w tym miesiącu i wy to dźwigacie. Wy tutaj jesteście pokazani jako ktoś wytrwały, ktoś, kto daje radę. Co prawda z, z, dużym z dużą trudnością, ale to nie znaczy, że wy tutaj sobie z tym nie poradzicie, więc może być tak, że coś doprowadzi do zmęczenia i wyczerpania, jednak cały czas o duża, duża, duże prawdopodobieństwo tego, że w końcu z tym ciężarem się uporacie, bo jednak to już jest dopełnianie pewnego cyklu, który był i tak już od długiego czasu dla Was w jakiś sposób obciążeniem. Teraz następna karta to jest karta um, jakiejś um, przeszłości i to mogą być ludzie z przeszłości, to um, karta sze, um, sześciu kielichów, która mówi o bratnich duszach, ale mówi o powrotach na przykład czegoś z przeszłości i mogą to być osoby, mogą to być e, osoby typu na przykład rodzina, bardziej bym tutaj wskazywała na dzieci lub coś z nimi związane i jakby poczucie bezpieczeństwa, które trzeba zachować w tej całej sytuacji właśnie ze względu na, na te dzieci.
Teraz, ponieważ następna karta to jest dziesiątka monet i one we dwie tutaj właściwie tak sugerują, że to są sprawy rodzinne, sprawy jakieś finansowe, być może ktoś musi brać odpowiedzialność za utrzymanie tych dzieci, może ktoś liczyć na to, że po tej całej zmianie ktoś jakby nie zostawi was samych z tą całą sytuacją, tylko będzie wspierał finansowo, ale tutaj jest cały czas taka sytuacja, kiedy my o tym myślimy i mamy nadzieję, a do końca nie mamy pewności, czy tak będzie. Tym bardziej, że macie tą kartę niestety księżyca na końcu i ta księ- ten księżyc zawsze mówi o jakichś takich, wiecie, tajemnice, sprawy, gdzie jest bardzo pełno iluzji, że jest dużo takiej sytuacji, gdzie są kłamstwa, no, niepewność ogólnie i lęki, które się nam zawsze pokazują w tej karcie, są niezbyt przyjemne w od, jakby w odbiorze, tak, dla, dla Was, dla otoczenia, ale to też jest karta, która mówi o tym, że czasami niektóre decyzje mo- mogłyby być podejmowane na podstawie niepełnych informacji, tylko pod wpływem intuicji, więc tutaj poniekąd to jest dobre, ale jakby te informacje ogólne byłyby lepsze w połączeniu z tą intuicją, a nie tylko stawianie na jedno, ok? Więc tutaj trzeba uważać. I cały czas mam kartę jeszcze w dodatkowej, że wy odchodzicie z czegoś złego, z czegoś, co już dawno powinniście odejść. To jest proces, który się dokonywał prawdopodobnie w jakimś tam tempie, niezbyt takim szybkim, ale jednak już takie pewne tutaj kroki zostaną poczynione lub zostały. Ale to jest karta, która mówi o zakończeniu i zamknięciu jakiegoś etapu z przeszłości, który niestety już miałby się dokonać. Także to jest, jeśli chodzi o ten wasz przekaz. Znaki zodiaku, które wam się pokazały, to baran i ryby, więc tutaj może być tak, że ktoś spod tego znaku byłby e, ważny, ale jeśli nie, to się tym nie przejmujcie. Ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się i do usłyszenia.